No dobrze, to lecę sobie dalej. Akurat taki widok macie nie ciekawe. To może o tak. A więc dzisiaj zalewamy posadzkę. To niestety nie jest automat. <laughs> Stare oldschoolowe Mitsubishi. Tak, dzisiaj zalewamy tą halę. Później będziemy kładli ściany. Będziemy zakładali dach, ściany. Wszystko w kolejności. Też jeszcze wcześniej założymy konstrukcję, postawimy konstrukcję brakującą. Także